Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzieś na skraju lasu, we wsi Wielka Trąbka, stoi chatka mała, a w niej ciągle ruch. W chatce mieszka doktor Bonifacy Trąbka, miło się uśmiecha i ma duży brzuch. Nie jedno kolano złamane naprawił, nie jeden bolący doktor wyrwał ząb. Kochany wśród zwierząt Bonifacy Trąbka. Znany, szanowany doktor z wielkich trąb. Bonifacy stale ma zajętą głowę, musi badać, leczyć, rady dawać nowe. Każdy swe problemy jemu przekazuje, przychodzi doń zdrowy.
I ten, co choruje.
Nie jedno kolano złamane naprawił, nie jeden bolący doktor wyrwał ząb. Kochany wśród zwierząt Bonifacy Trąbka. Znany, szanowany doktor z wielkich trąb.
Pan doktor co rano gabinet otwiera.
Zagląda do szafy. W fartuch się ubiera.
Na nogi zakłada buty, często nie od pary.
Na rękę zegarek.
A na nos okulary.
Zaś na szyi wiesza ten, no... Y, y.
Doktorskie słuchawki.
No właśnie.
Zaś do torby wrzuca przeróżne zabawki.
Zabawki?
Dla kogo?
Dla dzieci, no właśnie.
Bo z zabawką nawet mały misio zaśnie.
Doktor bada, leczy i przytuli czasem.
Przyjmuje codziennie w swej chatce pod lasem.
Zajrzyjmy cichutko do chatki doktora. Jeszcze jest spokojnie, bo to ranna pora.
Z bliska podpatrzymy, jak lekarz pracuje, kogo dziś wyleczy.
Kogo uratuje?
Dzień dobry. Dobrze, jak pan jest, to pana zbadamy. A, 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 a. Ojej, jej, jej, jej. <clears throat> Widzę anginę. Dobrze. Czosnek panu zapiszę, herbatę z miodem i okłady, e, jeszcze na, na plecy i nogi w gorącej wodzie wymoczyć.
Kuku, czy mi mucha wleciała do ucha? Kuku, ja nic nie słyszę!
Ale hałas!
Kuku, czy ja jestem głucha? Kuku, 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 czemu?
Co to za hałasy? Bonifacy! Pomożesz ptaszkowi biednemu? Wszyscy czekają na kukułki i kukanie. Jak nie będzie słyszeć, to kukać przestanie. Hmm. Laryngolog, prędko! Io, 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 io. Trąbkę uszną zbadam. Do uszu kukułki różne ważne rureczki wkładam. Teraz wypłuczę ucho wodą z olbrzymiej strzykawki. Aż wreszcie wyciągnę z jej uszu. Co? Przeróżne zabawki. Dwie gumki do włosów, Gumka do mazania, trzy gumy do żucia, smoczek do ssania, baloniki z gumy i gumowe kulki. To wszystko leżało w uchu u ku k, kuki.
Kuku, a, kuku. Są, znalazłam, <laughs> tam schowałam. Zbieram gumki. Kuku, <laughs> zapomniałam.
Moja mała kukułeczko, masz na zbiory pudełeczko, twoje gumki tam schowamy, ale najpierw doktorowi pioseneczkę zaśpiewamy.
Kukułeczka kuka, chłopiec panny szuka, zazira, spozira i nosa zadzira. Kuku, kuku, aha, ha, aha, ha. Oj diri di, oj diri di di di, oj diri di di da ucha. Kuku, kuku, są znalazłam, tam schowałam. Kuku, kuku, zbieram gumki. Kuku, kuku, zapomniałam. Kuku, kuku, są znalazłam, tam schowałam. Kuku, kuku, zbieram gumki. Kuku, kuku, zapomniałam. Aha, la la, la la la, la la la. Oj diri di, oj diri di di di, oj diri di di da ucha. Dziękuję, panie doktorze.
Do zobaczenia, kukułeczko!
Do zobaczenia.
Doktor zna wszystkie ważne choroby. I te od brzuszka, i te od głowy,
I te od smutku, i te od złości.
od niejedzenia, a także senności.
Znane, nieznane.
Stare i nowe, lecz często śmieszne i kolorowe.
A kiedyś przyszła mała myszeczka, bo pyszczek z szyją spuchł jej jak beczka. Czerwony nosek i smutna minka. <laughs>
Nie płacz, myszeczko, to tylko świnka. A innym razem przypełzał zaskroniec. Ps, ps, cały różowy, aż po sam koniec. Ps, doktorze drogi, na skórze plamki jak kwiatki. Pomóż, doktorze, chcę znów być gładki. Ps. To jest różyczka, choroba taka. Nie sycz, niegroźna jest dla zwierzaka.
A wczoraj przydreptał mały miś.
Doktorze, czy ja mam być żółty od dziś? Żółta ma mordka, me oczy i nos. Żółte też łapy, aż jeży się włos.
Diagnoza moja, dlatego misiaczka, znów będziesz bury. To jest żółtaczka. Doktorze, właśnie nadlatuje motyl prosto z pola.
Wiatr dzisiaj silny, och, ciężka dola, jestem wciąż słaby, mam poty dreszcze. Ach, lecz na mych łapkach coś widzę jeszcze. Jakieś drobniutkie, liczne pęcherze. Czyż to jest ospa? Och nie, nie wierzę. Czy ja dożyję do jutra rana? To pewnie ospa jest. Proszę pana. O!
Tak, to jest ospa, lecz taka wieczna.
Wieczna?
Co szybko mija i jest bezpieczna.
O!
Zaczekaj, przepiszę ci papki. Będziesz papką okładał swe łapki. Papku, łapku, łapku, papku, pap.
Papku, łapku, łapku, papku, pap. Papku, łapku, łapku, papku, pap. Papku, łapku, łapku, papku, pap.
Papku, łapku, łapku, papku,
papku, łapku, pap. Papku, łapku, łapku, papku, papku, łapku, pap. Słuchajcie wszyscy, czarni i biali, zieloni, żółci, czerwoni, cali. Są na tym świecie takie choroby, które przenigdy nie wyjdą z mody.
Są tak niegroźne, że wręcz ich nie ma.
A każda taka kolory zmienia.
Może różyczkę chciałabyś, kocie?
Będzie mi kwitła na szarym płocie.
A doktor na to głośno odpowie. Drodzy widzowie, ja wolę zdrowie, wyleczę wszystkie wasze choroby, bo choć kolory nie wyszły z mody, zdrowie nam doda więcej urody. Drodzy widzowie, ja wolę zdrowie, wyleczę wszystkie wasze choroby, bo choć kolory nie wyszły z mody, zdrowie nam doda więcej urody. Au!
Stomatolog! Prędko!
Stomatolog! Stomatolog! Stomatolog!
Ijo, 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 i. Wczoraj ciebie już szukałem. Gdzieś na płocie ząb złamałem. Uj. Powiedz a. O. Mm, mm, o, widzę braki i ubytki. Mm. Czas zakończyć w wilku zbytki. No, to teraz do mnie pojedziemy. Resztkę ząbka tam wyrwiemy. Io, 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 io. Doktor umie zęby leczyć.
Zaplombować, zabezpieczyć.
Do zbyt długich ma?
Nożyczki.
Do zbyt ostrych?
Ma pilniczki.
Czasem wyrwie ząbek nitką.
Gdy wystaje z pyszczka brzydko.
Halo, jestem. Halo. Halo, jestem. Proszę leczyć. Plomby proszę zabezpieczyć. Trzy zostały.
Io, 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 i.
Reszta w trawie. Uciekałam po murawie. Przewróciłam się pod płotem. Ojej, wilk!
Owieczka!
E, Przepraszam, to ja przyjdę potem.
Mm. A!
B, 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 B,
Au! Dorwę cię, owco! Au!
B, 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 B. Wilk, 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 B, B.
Widziałeś owce?
Nie.
Hmm. Dorwę cię, owco!
Uciekaj, owco!
B, dziękuję. B.
Doktor zęby im wyleczył.
Owcy plomby zabezpieczył.
Wilkowi nowe zęby wstawił.
Grzecznym dzieciom zgryz poprawił.
Wielki doktor z wielkich trąb.
Umie leczyć każdy ząb.
Każdy ząb.
<laughs>
U doktora dwa chomiki obsługują cud techniki. Każdy może zbadać się aparatem U S G. Mały zgrabny komputerek ma monitor, kabli szereg, klawiaturę też wygodną i drukarkę nowomodną. U doktora dwa chomiki obsługują cud techniki. Każdy może zbadać się aparatem U S G. Komputerek brzuszki bada, na pytania odpowiada. Wszystkie brzuszki po kolei, takim wałkiem co się klei.
Wałkiem co się klei.
U doktora dwa chomiki obsługują cud techniki. Każdy może zbadać się aparatem U S G. U S G!
Trititi, tratata, jestem chomik na sto dwa.
O, tri ti ti tra ta ta, to ja jestem ten na sto dwa.
Hmm, trititi, tratata, trytete, ty nie jesteś nim, o nie.
O, tri ti ti tre te te, ty to nigdy nie przegonisz mnie.
<laughs> Hmm, trititi, tratata, każdy z nas komputer zna.
O, tri ti ti tre te te, nasz aparat U S G.
<laughs>
O.
Przepraszam.
Oj, o. Trzeba zbadać małą myszkę.
Bo ma chyba chorą kiszkę.
A, badamy, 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 badamy. O, badamy. Badamy, badamy, badamy. Uwaga. Heja ho, ho, heja ho, heja ho, ho, heja ho, heja ho, ho, heja ho. Czy to boli?
Mm-mm.
Sunie wałek wzdłuż powoli. Hmm?
Fiki miki, tri ti ti, już drukują się wyniki.
O, wyniki, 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 wyniki,
wyniki.
Wczoraj było święto lasu, więc przejadła się troszeczkę.
Czekaj, przyjrzę się chwileczkę. Bardzo dziwne, nic tu nie ma. Zjadłaś pewnie koszyk malin.
O, trzy tuziny jeżyn z krzaczka.
Garść poziomek i kabaczka.
O, trzy ciasteczka z marmoladą.
I tort oblany czekoladą.
<clears throat> I jeszcze...
Naleśniki z truskawkami.
A, i krakersy dwa z wiśniami. <laughs> Myszko mała, wszystko dobrze z twoją kiszką. <laughs> Tri, ti, ti, tra, ta, ta, to ja byłem ten na sto dwa.
Hmm. I ty, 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 tre, te, te, ty nie jesteś nim. O nie!
Aj, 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 aj.
Doktor podał leki na trawienie, na sny dobre, kolorowe i zaznaczył, że
jedzenie w nadmiarze jest niezdrowe. Eee. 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 Bardzo proszę, mam zlecenie. Tu gdzieś w brzuchu jest burczenie. Dobrze, proszę wchodzić do kabiny. Zaraz pana prześwietlimy. Eee, eee. No, niech się baran uspokoi. Zrobię zdjęcie, to nie boli.
Już jestem, panie doktorze.
Świetnie. No, baranie, nie oddychaj, nie kręć noskiem. Zdjęcie będzie rentgenowskie. Stryk! Be, be. Mm. Płuca, serce są w porządku. Ale widzę coś w żołądku. Piłka, misio, parę rurek, jeszcze jakiś dziwny sznurek.
Kto połyka takie rzeczy?
Tylko baran.
<laughs> Pan zaprzeczy? Be, be. Dobrze, trzeba wyjąć te zabawki, potem zdjęcie do poprawki.
Tak jest.
Be, be, hola, hola, niech no pan nie kopie. Teraz zrobię gastroskopię. No. Wężuś! Spokojnie, spokojnie, baranie.
Doktor węża wziął ze sobą. Zaraz wejdę w ten żołądek, no i zrobię z nim porządek. Zjadę z górki na pazurki.
Mam! Znalazłem jakieś rurki!
Dobrze się tam porozglądaj. Wszystko stamtąd powyciągaj.
Na dnie brzucha jest miś miły!
Łap i ciągnij z całej siły. Brawo, wężuś, wróć do dziury.
Nie, użyję swej paszczury.
Co tam w brzuchu u baranka?
To nie sznurek, lecz skakanka!
Wężuś! Jeszcze jedna chwilka, tam na dnie leżała piłka. Spokojnie, baranie, spokojnie. O! Nic na dnie już nie zostało?
Dziś na szczęście się udało.
Super, wężuś, chodź do góry. Dzisiaj dam ci ze dwa szczury.
Mniam, mniam.
O baranie, teraz zdjęcie poprawkowe. E, e, e.
Jeszcze chwila, jeszcze moment. A, już jestem.
No. Uwaga! Pstryk! Ho, ho, ho! I baran jest już zdrowy. Ale rady wbij sobie do głowy.
Hm. Gdy połykasz smaczną trawę, racz popatrzeć w dół łaskawie.
Hmm? B, B, B.
Dzieciom zostaw piłki i misie.
A, piłki misie, piłki misie. <laughs> Tak jest zdrowiej. Zdaje mi się. <laughs>
<laughs>
I ty baranie, ty. B, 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 B. Do zobaczenia!
W końcu dyżur mija, ciemna noc zapada.
Każdy w swoim kącie do snu się układa.
Księżyc przez okienko jeszcze zajrzy czasem.
I tak na kilka godzin cichnie gwar pod lasem.
Tik-tak płynie czas, tydzień za tygodniem leci. Tik-tak, tyka zegar, doktor bada, lampka świeci. Tik-tak, doktor leczy i przytuli czasem. Tak, tik-tak, codziennie w swej chatce
pod lasem. W poniedziałek Bonifacy skleił skrzydło muszce plujce.
A we wtorek pomógł szukać zagubione piskle sójce.
W środę przyszedł lisek rudy, podrapany przez kurczaki.
Kurzych jajek chciał spróbować, ledwo cały wyszedł z draki. W czwartek przydreptały mrówki, chciały lek na przemęczenie.
W piątek przyszły młode świnie, łosie sarny i jelenie.
A w sobotę wpadła koza, zieloniutka jak ta łąka.
Na tej łące były kwiatki,
konik polny
i biedronka, a w niedzielę doktor Trąbka również rzadko wypoczywa.
Bo nie liczą się choroby z doktorami, tak to bywa. Musi czujny być codziennie.
Tak to bywa, tak to bywa, to bywa, tak to Tak to bywa, bywa, to bywa, tak, tak I
Świątek, piątek i niedzielę. Odpoczywa w międzyczasie, ale czasu ma niewiele. Tik tak płynie czas, tydzień za tygodniem leci. Tik tak tyka zegar, doktor bada, lampka świeci. Tik tak doktor leczy i przytuli czasem. Tak tik tak codziennie w swej chatce pod lasem. Recepta.
Ach, panie doktorze, oczywiście. Nieważne, czy jesteś chłopcem.
Nieważne, czy jesteś dziewczynką.
Nieważne, czy masz dużo, czy masz mało lat.
Jeśli chcesz być mądrym
i zdrowym dzieciakiem,
no to słuchaj doktora i jego
rad.
Tik tak płynie czas, tydzień za tygodniem leci. Tik tak tyka zegar, doktor bada, lampka świeci. Tik tak doktor leczy i przytuli czasem. Tak tik tak codziennie w swej chatce pod lasem.
Panie doktorze, Również dziękuję bardzo.
Dziękuję.